Uwaga! W ciągu najbliższych 20 minut powiem Ci o 10 cichych sygnałach, które wysyła Twoje ciało. Sygnałach, które 9 na 10 mężczyzn po 60 ignoruje, zrzucając je na karb starości. Ale jeden z tych sygnałów może nie być oznaką starości, a cichego zabójcy, który rozwija się w Twoim ciele. Raka prostaty. Znajomość tych 10 objawów i, co ważniejsze, zrozumienie, co one naprawdę oznaczają, to nie jest tylko ciekawa informacja. To może być wiedza, która dosłownie uratuje ci życie. Zostań ze mną, a ja, jako lekarz, przeprowadzę cię przez nie krok po kroku. Nazywam się dr Andrzej. Jestem urologiem z ponad 25-letnią praktyką kliniczną. W ciągu tych lat widziałem tysiące mężczyzn. Wielu z nich przychodziło na czas, a my wspólnie pokonywaliśmy chorobę. Ale widziałem też zbyt wielu, którzy przychodzili za późno. Rak prostaty to najczęściej występujący nowotwór u mężczyzn w Polsce. Każdego roku diagnozuje się kilkanaście tysięcy nowych przypadków, a kilka tysięcy mężczyzn umiera. Wiesz dlaczego? Bo w swoim wczesnym, w 100% uleczalnym stadium rak prostaty najczęściej nie daje żadnych objawów. A kiedy te objawy się pojawiają, są łudząco podobne do czegoś zupełnie innego, co usypia naszą czujność. I o tym właśnie dzisiaj porozmawiamy. Pomyśl, czy ta sytuacja nie wydaje ci się znajoma? Wstajesz w nocy do toalety, już drugi raz. Strumień moczu nie jest już tak silny jak kiedyś. Czasem musisz chwilę poczekać, zanim w ogóle zacznie płynąć. Mówisz sobie, ech, starość nie radość. Prostata się powiększa. Każdy tak ma. Twoja żona mówi ci od miesięcy, idź do lekarza, zbadaj się. A ty machasz ręką, daj spokój, nic mi nie jest, nie będę zawracał głowy lekarzom z takimi drobnostkami. Może nawet kupiłeś w aptece jakiś suplement na prostatę i na chwilę poczułeś ulgę. To jest typowy scenariusz. Męska duma, strach przed gabinetem lekarskim, przekonanie, że mnie to nie dotyczy. To jest pułapka, w którą wpadają tysiące mężczyzn. Boją się usłyszeć złą diagnozę do tego stopnia, że wolą nie wiedzieć. Ale niewiedza nie chroni przed chorobą. Wręcz przeciwnie, daje jej czas, by urosła w siłę. A ja jestem tutaj, by dać ci wiedzę, która jest twoją najlepszą tarczą. Największym, najtragiczniejszym w skutkach błędem, jaki popełniają mężczyźni, jest myślenie, że wszystkie problemy z oddawaniem moczu to objaw łagodnego przerostu prostaty. To jest błąd atrybucji, czyli przypisywania objawów niewłaściwej przyczynie.
Wyobraź sobie, że w twoim samochodzie zapala się kontrolka Check Engine. Co robisz? Możesz założyć, że to pewnie tylko jakiś drobny błąd czujnika, nic poważnego. Możesz nawet zakleić tę kontrolkę czarną taśmą, żeby cię nie denerwowała. I może przez jakiś czas będziesz jeździł normalnie. Ale jeśli ta kontrolka sygnalizowała poważną awarię silnika, to ignorując ją, doprowadzisz do całkowitego zniszczenia auta i ogromnych kosztów. Twoje ciało działa podobnie. Problemy z sikaniem to właśnie taka kontrolka check engine. W 9 na 10 przypadków faktycznie będą one oznaczały łagodny przerost prostaty, czyli te stare rury w naszej analogii. Ale w tym jednym przypadku na 10 będą pierwszym, jedynym sygnałem, że wewnątrz gruczołu krokowego rozwija się nowotwór. Problem polega na tym, że objawy obu tych schorzeń we wczesnym stadium są niemal identyczne. Guz nowotworowy, rosnąc, tak samo jak przerośnięta prostata, uciska na cewkę moczową. Zakładanie z góry, że to na pewno ta łagodna opcja, bez sprawdzenia tego u specjalisty, to jak gra w rosyjską ruletkę o własne życie. Rozwiązaniem nie jest panika przy każdym nocnym wstaniu do toalety. Rozwiązaniem jest świadoma i proaktywna postawa, którą nazywam aktywną obserwacją ciała. Chodzi o to, byś stał się najlepszym ekspertem od swojego organizmu. Ja dam ci teraz listę 10 najważniejszych objawów. Ale to nie jest test, w którym masz zaznaczać punkty i sam stawiać sobie diagnozę. To jest twoja nowa deska rozdzielcza. Twoim zadaniem jest nauczyć się odczytywać te wskaźniki, rozumieć, co mogą oznaczać i, co najważniejsze, wiedzieć, który z nich jest sygnałem, że należy bezwzględnie i bez zwłoki udać się do mechanika, czyli do lekarza. Podzielimy te objawy na trzy grupy, żeby łatwiej było je zapamiętać. Pierwsza grupa to objawy związane z oddawaniem moczu, te najczęstsze i najbardziej mylące. Druga to objawy związane ze sferą seksualną. I trzecia, najpoważniejsza, to objawy bólowe i ogólnoustrojowe, które mogą świadczyć o bardziej zaawansowanym stadium choroby. Gotowy? Zaczynamy! Zacznijmy od pierwszej grupy, objawów ze strony układu moczowego. Pamiętaj, każdy z nich może być spowodowany łagodnym przerostem prostaty, ale nigdy nie wolno go ignorować. Objaw numer 1. Częstsze oddawanie moczu, zwłaszcza w nocy. Urolodzy nazywają to nokturią. Jeśli budzisz się raz w nocy, by pójść do toalety, to po 60 mieści się to jeszcze w granicach normy. Ale jeśli musisz wstawać 2, 3, a nawet więcej razy, to jest to już czerwona flaga. Dzieje się tak, ponieważ powiększona prostata lub rosnący w niej guz uciskają na pęcherz, zmniejszając jego pojemność, a także podrażniając go, co wywołuje fałszywe uczucie potrzeby.
Objaw numer 2. Słaby lub przerywany strumień moczu. Pamiętasz, jak w młodości strumień był silny i nieprzerwany? Z wiekiem to się zmienia. Ale jeśli zauważasz, że strumień jest wyraźnie słabszy, że musisz czekać, aż poleci, że przerywa się w trakcie i musisz napinać mięśnie, żeby dokończyć, to jest to ważny sygnał. Prostata, która otacza cewkę moczową niczym pierścień, zaciska się na niej, zwężając jej światło. Mocz po prostu nie ma jak swobodnie przepływać. Objaw numer 3. Trudności z rozpoczęciem mikcji. To bardzo charakterystyczne uczucie. Stoisz nad toaletą, czujesz, że pęcherz jest pełny, a mimo to przez kilka, a nawet kilkanaście sekund nic się nie dzieje. Musisz się skupić, rozluźnić. Czasem nawet lekko przeć, żeby strumień w końcu ruszył. To również wynika z ucisku na cewkę moczową u samego jej początku, tuż przy wyjściu z pęcherza. Objaw numer 4. Uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza. To jedno z najbardziej irytujących doznań. Wychodzisz z toalety i masz wrażenie, że za 5 minut będziesz musiał tam wrócić, bo coś jeszcze zostało. To bardzo ważny objaw, ponieważ zalegający w pęcherzu mocz jest doskonałą pożywką dla bakterii, co prowadzi do nawracających infekcji układu moczowego. I objaw numer 5 z tej grupy – ból lub pieczenie podczas oddawania moczu. Ten objaw jest rzadszy w przypadku raka prostaty. Częściej kojarzy się z infekcją pęcherza lub cewki. Ale jeśli pojawia się bez innych objawów infekcji, jak gorączka, i utrzymuje się, również powinien skłonić cię do wizyty u lekarza. Może być spowodowany znacznym podrażnieniem lub naciekaniem nowotworu na szyję pęcherza moczowego. Stop. Przerwijmy na chwilę. Omówiliśmy właśnie 5 najczęstszych objawów i wiem, co wielu z was w tym momencie myśli. Mam prawie wszystkie te objawy, ale byłem u lekarza rodzinnego rok temu. Powiedział, że to zwykły przerost prostaty. I bardzo możliwe, że miał rację. Ale objawy, które omówimy za chwilę, są inne. Należą do grupy sygnałów, które znacznie rzadziej występują przy łagodnym przeroście, a częściej wskazują na coś poważniejszego. To są czerwone flagi, które mogą się pojawić, gdy nowotwór staje się bardziej agresywny lub zaczyna wychodzić poza granice prostaty. Zignorowanie tych pierwszych 5 objawów jest ryzykowne. Zignorowanie tych, które zaraz wymienię, może być tragicznym błędem. Słuchaj teraz bardzo, bardzo uważnie.
Przechodzimy do drugiej grupy objawów. Objaw numer 6. Krew w moczu lub w nasieniu. To jest objaw, który nigdy, pod żadnym pozorem nie może być zignorowany. Jeśli choć raz zauważysz, że twój mocz ma różowe, czerwone lub brunatne zabarwienie, albo jeśli w spermie pojawią się ślady krwi, to nie jest to coś, co samo przejdzie. To jest sygnał alarmowy najwyższego stopnia. Guz nowotworowy jest bardzo kruchy i bogato unaczyniony. Rośnąc, może naciekać na drobne naczynia krwionośne, powodując krwawienie do układu moczowego lub nasieniowodów. Nawet jeśli zdarzyło się to tylko raz i nigdy więcej się nie powtórzyło, musisz natychmiast zgłosić się do urologa. Objaw numer 7. Nagłe pojawienie się zaburzeń erekcji. Owszem, z wiekiem jakość erekcji może się stopniowo pogarszać, ale jeśli do tej pory nie miałeś większych problemów, a w ciągu kilku tygodni lub miesięcy zauważasz wyraźne trudności z uzyskaniem lub utrzymaniem wzwodu, to może to być związane z prostatą. Tuż przy torebce prostaty biegną pęczki naczyniowo-nerwowe, które są odpowiedzialne za erekcję. Agresywny, rosnący guz może je uszkodzić lub zniszczyć. Dlatego każdy nowo powstały problem z erekcją u mężczyzny po 50. roku życia wymaga diagnostyki urologicznej. Teraz trzecia, najpoważniejsza grupa objawów, która może świadczyć o zaawansowanej chorobie. Objaw numer 8. Ból w dole pleców, w biodrach, miednicy lub w żebrach. Mówimy tu o bólu stałym, uporczywym, często nasilającym się w nocy, który nie ustępuje po odpoczynku. To nie jest typowy ból korzonków. To może być najpoważniejszy sygnał alarmowy, wskazujący, że rak prostaty dał przerzuty do kości. Kości są najczęstszym miejscem, gdzie ten nowotwór się rozsiewa. Jeśli doświadczasz takiego bólu, wizyta u lekarza jest absolutnie pilna. Objaw numer 9. Niezamierzona utrata wagi i chroniczne zmęczenie. Jeśli w ciągu ostatnich kilku miesięcy schudłeś kilka kilogramów, nie stosując żadnej diety i ciągle czujesz się zmęczony, bez energii, nawet po przespanej nocy, to są to klasyczne objawy ogólnoustrojowe zaawansowanej choroby nowotworowej. Organizm zużywa ogromne ilości energii na walkę z rakiem, co prowadzi do wyniszczenia. I wreszcie objaw numer 10. Ból podczas wytrysku. To mniej częsty, ale bardzo specyficzny objaw. Podczas ejakulacji prostata i pęcherzyki nasienne rytmicznie się kurczą. Jeśli wewnątrz gruczołu znajduje się guz, te skurcze mogą powodować ostry, kłujący ból w kroczu lub u nasady członka. Omówiliśmy 10 sygnałów. Co więc masz teraz zrobić z tą wiedzą?
Przede wszystkim nie panikować. Po drugie, zacząć działać. Oto trzy konkretne kroki. Krok pierwszy. Załóż dzienniczek objawów. Weź zwykły zeszyt i przez tydzień lub dwa zapisuj, co i kiedy ci dolega. Ile razy wstajesz w nocy? Czy strumień jest słaby codziennie? Czy odczuwasz ból? Taki dzienniczek to dla lekarza bezcenna informacja, znacznie bardziej wartościowa niż twoje ogólne wrażenie, że coś jest nie tak. Krok drugi. Poznaj swoje liczby, czyli zbadaj PSA. Antygen sterczowy specyficzny, PSA, to białko produkowane przez prostatę. Jego poziom we krwi może wzrastać zarówno w łagodnym przeroście, w stanie zapalnym, jak i w raku. Samo badanie nie jest idealne, ale jest niezwykle ważnym narzędziem. Poproś lekarza rodzinnego o skierowanie. Ważny jest nie tylko sam wynik, ale też jego tendencja w czasie. Szybki wzrost PSA w kolejnych badaniach jest bardziej niepokojący niż stabilny, lekko podwyższony poziom. Krok trzeci. Porozmawiaj z rodziną. Rak prostaty ma podłoże genetyczne. Jeśli twój ojciec, brat lub syn chorował na ten nowotwór, twoje ryzyko jest co najmniej dwukrotnie wyższe. Musisz o tym wiedzieć i poinformować o tym swojego lekarza. Muszę cię też przestrzec przed trzema krytycznymi błędami w myśleniu, które widzę u pacjentów każdego dnia. Błąd pierwszy. Pułapka jednorazowego badania PSA. Mężczyzna robi badanie, wynik jest w normie i myśli: super, jestem zdrowy, mam spokój na lata. To nieprawda. PSA to tylko zdjęcie z jednego dnia. Rak może zacząć się rozwijać miesiąc później. Dlatego badania trzeba powtarzać regularnie, co rok lub dwa, w zależności od zaleceń lekarza. Błąd drugi. Mit nie mam objawów, więc nie mam problemu. Powtórzę to jeszcze raz z całą mocą. Wczesny, w 100% uleczalny rak prostaty, zamknięty w granicach gruczołu, najczęściej nie daje absolutnie żadnych objawów. Czekanie na objawy to czekanie, aż choroba stanie się bardziej zaawansowana. Dlatego tak ważne są badania profilaktyczne po 50. roku życia, a w grupach ryzyka nawet po 40. I błąd trzeci. Strach przed diagnostyką, a zwłaszcza przed biopsją. Wielu mężczyzn panicznie boi się badania palcem przez odbyt, a biopsję wyobraża sobie jako torturę. To mity. Badanie jest krótkie, bezbolesne i dostarcza lekarzowi bezcennych informacji. Nowoczesna biopsja fuzyjna pod kontrolą rezonansu magnetycznego jest precyzyjna i nie jest tak straszna, jak się wydaje.
Unikanie diagnozy ze strachu to jak jazda samochodem z zamkniętymi oczami. Chcę, żebyś wiedział, czego się spodziewać, gdy już zdecydujesz się działać. Podczas pierwszej wizyty lekarz przeprowadzi z tobą wywiad, zapyta o objawy, zbada cię, w tym wykona badanie per rectum i zleci badanie PSA. Jeśli wynik PSA będzie nieprawidłowy lub badanie wykaże niepokojące stwardnienie, zostaniesz skierowany do urologa. Urolog prawdopodobnie zleci wykonanie wieloparametrycznego rezonansu magnetycznego prostaty. To bardzo dokładne badanie, które pokaże, czy w prostacie są podejrzane ogniska. Jeśli tak, następnym krokiem będzie biopsja, która ostatecznie potwierdzi lub wykluczy obecność raka. Tak, to jest proces, który wymaga czasu i cierpliwości. Ale im wcześniej go rozpoczniesz, tym więcej będziesz miał opcji leczenia. Od aktywnej obserwacji dla nieagresywnych nowotworów, po nowoczesne, małoinwazyjne operacje czy precyzyjną radioterapię. Wczesna diagnoza to klucz do pełnego wyleczenia i zachowania jakości życia. Na koniec dwie krótkie historie. Pan Krzysztof, lat 66, zgłosił się do mnie, bo w badaniach okresowych w pracy wyszedł mu lekko podwyższony poziom PSA. Nie miał żadnych objawów, absolutnie żadnych. Diagnostyka wykazała małego, nieagresywnego raka. Dziś pan Krzysztof jest w programie aktywnej obserwacji, co oznacza, że nie wymaga leczenia, a jedynie regularnej kontroli. Prowadzi normalne życie, jeździ na rowerze, bawi się z wnukami. A teraz pan Wojciech, lat 70. Ignorował problemy z oddawaniem moczu przez 3 lata. Zgłosił się do mnie dopiero, gdy pojawiły się silne bóle w plecach. Diagnoza: zaawansowany rak prostaty z przerzutami do kości. Możemy go leczyć, łagodzić objawy, przedłużać życie, ale nie możemy go już wyleczyć. Pan Wojciech często mi powtarza: panie doktorze, jaki ja byłem głupi. Gdybym tylko przyszedł te 3 lata wcześniej. Słuchaj mnie teraz bardzo uważnie. Byliśmy razem przez te ponad 20 minut. Dałem ci najważniejszą wiedzę, jaką mogłem. Teraz jest moment prawdy, moment twojej decyzji. Są dwa typy mężczyzn, którzy oglądają ten film. Pierwszy typ wysłuchał, może się nawet przejął, ale za chwilę zamknie to wideo i o wszystkim zapomni. Wróci do swojego życia, do ignorowania sygnałów, do odkładania wizyty u lekarza na kiedyś. I może będzie miał szczęście, a może nie. Jest też drugi typ mężczyzny. Mężczyzna, który zrozumiał, że jego zdrowie jest w jego rękach.
Że te 20 minut to nie była rozrywka, tylko najważniejsza lekcja, jaką mógł ostatnio odebrać. I ten mężczyzna podejmie działanie. Mały, jeden, prosty krok, który może zmienić wszystko. Którym typem mężczyzny ty chcesz być? Jeśli jesteś tym drugim typem, chcę, żebyś zrobił coś teraz. Nie jutro, nie za tydzień. W tej chwili. Weź do ręki swój telefon albo kalendarz. Znajdź jeden wolny termin w ciągu najbliższych 2 tygodni i umów się na wizytę do swojego lekarza rodzinnego z jednym celem. Chcę porozmawiać o profilaktyce raka prostaty i zbadać PSA. Czy to będzie przyszły wtorek o 10:00? Czy piątek o 15:00? Znajdź ten dzień i tę godzinę. Zrób to teraz. Gdy już to zrobisz, zejdź do sekcji komentarzy i napisz proste zdanie. Wpisz nazwę miesiąca, robię badanie PSA. Na przykład, w listopadzie robię badanie PSA. Dlaczego? Bo zapisanie tego celu czyni go realnym. To jest publiczne zobowiązanie. To jest obietnica, którą składasz sobie, swojej żonie, swoim dzieciom i wnukom. To jest deklaracja, że wybierasz życie. A potem, gdy już będziesz po badaniu, wróć tutaj. Znajdź swój komentarz i odpowiedz na niego: zrobione, czekam na wyniki. Zobaczysz wtedy, że nie jesteś sam. Zobaczysz innych mężczyzn, którzy podjęli to samo wyzwanie. Stworzymy tu społeczność odpowiedzialnych facetów, którzy dbają o siebie nawzajem. I dopiero teraz, jeśli czujesz, że ten film dał ci prawdziwą wartość, proszę, zostaw pod nim polubienie. To sygnał dla algorytmu, że ten ważny materiał powinien dotrzeć do jak największej liczby mężczyzn w Polsce. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. W następnym materiale opowiem o 5 produktach spożywczych, które według badań naukowych mogą pomagać w utrzymaniu zdrowej prostaty. Pamiętaj, twoje zdrowie to twój największy skarb. Nie pozwól, by odebrała ci je niewiedza lub strach. Masz teraz wiedzę. Czas na odwagę. Nazywam się dr Andrzej. Życzę ci zdrowia i mądrych decyzji.